Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać przepis na super chrupiące paluszki ziemniaczane. Sprawdzają się jako samodzielne przekąski. Takie paluszki pasują super do maczania w jogurtach czy w domowych sosach, ale mogą być również podane jako dodatek do obiadu. Jest to pyszne, tanie i szybkie w przygotowaniu danie, uwielbiane przez wszystkich, a przede wszystkim oczywiście przez najmłodszych. Z zewnątrz są chrupkie, a w środku miękkie. A w dodatku, wierzcie mi, smakują tak, że palce lizać. U mnie w domu są uwielbiane przez wszystkich domowników. Więc zapraszam Was serdecznie na ten przepis. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał.
Ziemniaki obieramy.
No a teraz już przepis.
Ziemniaki umyte, pokrojone. Solimy, przykrywamy pokrywką i gotujemy do miękkości. Ziemniaki ugotowane i jeszcze ciepłe ziemniaczki przeciskamy przez praskę. Ziemniaki mamy już zimne, więc możemy dodawać do nich przyprawę. Na tą ilość, którą ja mam, dodaję jedną łyżeczkę kurkumy, ale jeśli robicie z kilograma ziemniaków, to pół łyżeczki kurkumy, pół łyżeczki pieprzu, pół łyżeczki papryki, pół łyżeczki przyprawy do ziemniaków. Ja robię z większej ilości, więc dodaję więcej. Tak jak powiedziałam, kurkuma, przyprawa do ziemniaków, papryka słodka, pieprz oraz sól. Przyprawy dodaliśmy i teraz do ziemniaków dodajemy mąkę ziemniaczaną. Na kilogram ziemniaków dwie łyżki yy, mąki ziemniaczanej. Ale to też, słuchajcie, zależy, jakie mamy ziemniaki. Więc zawsze najlepiej po trochu sobie sprawdzać, jaka jest konsystencja i najwyżej dołożyć. Bo niektóre ziemniaki są bardziej mączyte, niektóre nie. Więc wyróbcie trochę ciasto i sprawdzajcie, czy dołożyć tej mąki, czy wystarczy. Teraz należy to wymieszać dobrze.
Słuchajcie, ciasto już sobie wyrobiłam, tak jak widzicie, kolor od kurkumy jest taki bardzo żółty. Ja zostawię te ziemniaki, wstawię na chwilę do lodówki, ale możecie od razu robić. Ja tak po prostu zrobię, żeby trochę tutaj posprzątać. I zaraz będziemy robić dalej. Rozwałkujemy y, nasze ziemniaki i teraz pokroimy je w takie paski. No i teraz, teraz będziemy smażyć na gorącym oleju. Tak jak widzicie, ja tutaj pokroiłam na takie cięższe prostokąty. Można je pokroić na dłuższe, grubsze, to już w zależności, jakie po prostu lubicie.
I na rozgrzany tłuszcz kładziemy te nasze zrobione, pokrojone wcześniej paluchy.
Przygotujcie sobie również papier, gdzie będziecie mogli włożyć te paluchy po usmażeniu. Ja wyjęłam już jednego wcześniej palucha, bo już wcześniej usmażyłam. Słuchajcie, on już jest zimny. Ale słyszycie, jaki chrupiący? Pycha. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba, że wypróbujecie go w swoich domach. Fajnie smakują z takimi, z takim mięskiem. Zapraszam Was na moje filmiki, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie mój kanał. Na dzisiaj to już wszystko i do zobaczenia w kolejnym filmiku.